Dzień dobry, witam serdecznie. 10:00 wybiła, więc tradycyjnie i nieprzerwanie sięgamy do analizy technicznej poszczególnych wykresów, w tym przypadku mowa o grupie walutowej w połączeniu z DAX-em. Zacznijmy od DAX-a. DAX, no co, nie za wiele się tutaj zmieniło. Mamy oczywiście wyhamowanie na 16 tysiącach, co jest pierwszą, a właściwie jedną z ostatnich przeszkód przed zrobieniem nowego szczytu, no bo potem to już jest 16 300, odkąd ostatnio się odbiły wartości DAX-a. Podaż stamtąd sprowadziła notowanie poniżej 15 800, no i teraz pomiędzy zielonym i niebieskim kolorem rozegra się cała, w cudzysłowie, zabawa określenia, co dalej z tym instrumentem należałoby zrobić. Jeżeli opór 16 tysięcy wytrzyma, no to oczywiście kierujemy wzrok w stronę 15 800. Układ, no może nie jest idealnie, ja przypomnę jeden ze schematów, który wykorzystujemy w spekulacji, w analizie technicznej także, czyli po impulsie spadkowym, jeżeli notowania wracają do początku tego, no to jest to potencjalnie informacja, że dany ruch rynkowy będzie kontynuowany zgodnie z zasadą niższych szczytów, niższych dołków. Wykorzystam linię, którą mam, ostatni impuls spadkowy, patrząc na H4, to jest ten, potem mamy podejście, które ewidentnie wychodzi powyżej o pipsów, czy też punktów 60, ale patrząc tak strefowo, no to nic się tutaj nie zmieniło, więc no, nie jest to takie jednoznaczne, nie jest to idealne, gdyby notowania, albo może inaczej, gdyby ten retest z 10 stycznia był trochę wyższy, wszedłby głębiej w niebieską strefę, to łatwiej można byłoby wskazać rzeczywiście, że 16 tysięcy tak zero-jedynkowo jest obszarem, który pozwala nam spojrzeć na 15 800, a nawet na niższe wartości. No ja jestem ogólnie zwolennikiem, że skoro nie ma nowego szczytu na 16 300, no to odbicie się od 16 tysięcy powinno zmusić niedźwiedzie do tego, żeby próbować zejść poniżej 15 800, czyli w stronę 15 450 i potem dalej. No oczywiście to nie zmienia za dużo w szerokim kontekście, no bo cały czas poruszamy się wśród tych samych liczb. W ostatnim czasie nie mamy ani nowego szczytu, ani nowego dołka, czyli 15 tysięcy niezagrożone, 16 300 też wiemy, że już nie, bo mamy spadającą gwiazdę na wykresie dziennym, więc będziemy korzystali cały czas z plejady tych samych liczb, które zresztą na tym wykresie się znajdują. Tutaj za to na eurodolarze, tak, tu już się troszeczkę pozmieniało. Przewidywania co do tego, czym może być ta długoterminowa konsolidacja, chyba powoli są rozwiewane, ponieważ notowania wyszły powyżej 1,1370, co miało miejsce w dniu wczorajszym. Cały dzień praktycznie wzrostowy, no nie jest to świeca Marubozu, ale jest na tyle duża, że warto o niej wspomnieć. Notowania dotarły do górnej linii, do linii trendu spadkowego. Przełamują w dniu dzisiejszym 1,1430, ale w okolicach 1,15, o ile pamiętam, tam jeszcze jesteśmy w stanie znaleźć jakiś lokalny opór. Zresztą ogólnie ta strefa pomiędzy 1,14 a 1,15 ona będzie charakteryzowała się dość dużą ilością potencjalnych oporów, co jest efektem roku 2018, gdzie tutaj było dość spore zamieszanie, więc ja mogę spokojnie to 1,15 sobie obniżyć, 1,1520 na 1,15 równo. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Staram się być w miarę precyzyjny. Tak. I zaraz to poprę spadkowymi strzałkami, żeby nie było, że ja sobie tutaj robię jakąś dowolność. No jeden z chyba z główniejszych, ważniejszych to jest to wyhamowanie, które było w roku 2020 w marcu. Ten szczyt jasno wskazuje, że jeżeli coś ma się wydarzyć podażowego, no to w okolicach 1,15 może. Teraz pytanie co? No skoro mamy wzrosty, no to natrafienie na opór z zasady niesie za sobą konsekwencje wyhamowania tej tendencji wzrostowej. Jeżeli tendencja się zmienia, no to mówimy o ruchu korekcyjnym, tak? Czyli gdzieś wcześniej czy później, raczej wcześniej można domniemywać, że pojawi się seria czarnych świec, które będziemy traktować jako korektę. Naturalnym kandydatem do jej zakończenia, ja już tak wyprzedzam przyszłość, pomimo że jeszcze impuls wzrostowy nie jest zakończony, jest przełamana strefa 1,1370, czyli tyle co urosło wczoraj i dzisiaj, no to tyle samo może się później skorygować po to, żebyśmy dostali informację zwrotną, albo żeby inwestorzy, którzy bronili krótkich pozycji na 1,1370, dostali szansę na przyznanie się do błędu i dołączenie się potencjalnie do zmiany sentymentu. Pytanie, czy to będzie zjawisko trwałe? No, ta faza wzrostowa jest już dość duża, tak? Bo w sumie ona liczy już ponad 3 figury, są to największe wzrosty licząc od szczytu z maja. Tym samym też no, może się okazać, że pojawia się coraz większa awersja do dolara amerykańskiego. Ja zresztą o tym gdzieś tam sugerowałem, że właśnie to wyczekiwanie może mieć takie konsekwencje. Pytanie tylko na jak długo. No ja przyszłości nie znam i chyba nikt nie powinien sięgać zbyt daleko w przyszłość, więc bazujemy na teraźniejszości, a ta teraźniejszość właśnie nam wskazuje, że wcześniej czy później powinien nastąpić punkt zwrotny po wyjściu z tej konsolidacji, czy jakaś korekta się tu powinna pojawić. To też widać na indeksie dolarowym. Tam już jest też złamana zasada długości korekt. To jest spadki poniżej 95,60. To miało miejsce wczoraj. To jest odpowiednik oczywiście 1,1370 na euro-dolarze. Więc tutaj podobna zasada, spadki poniżej średniej kroczące, poniżej linii trendów, więc zmienia się chyba sentyment do dolara, a więc każde wzrosty chyba będziemy traktowali jako korekcyjne, ale to jeszcze będziemy badali, bo to jest wczesna faza tworzenia się tej potencjalnie nowej struktury spadkowej na dolarze amerykańskim.
Funt brytyjski 1,36 przełamane. Tutaj już chyba nie ma z tym większego problemu, żeby to stwierdzić. Mamy linia trendu, geometryczna równość, więc podobnie jak i na eurodolarze, no jest coraz więcej argumentów wskazujących, że to funt przejmuje kontrolę nad strukturą tego wykresu, czy też posiadaczy długich pozycji. Oczywiście to będzie przerywane chociażby z faktem, że RSI jest bardzo wysoko w tej chwili, więc korekta aż się prosi, żeby się pojawiła i mam wrażenie, że okolice 1,37, 1,3750, zresztą tu mam zieloną strefę, która pośrednio była wsparciem, ale opór też tutaj się pojawiał w tym obszarze, czy mamy szczyty na wykresie dziennym. Jest to ciekawe miejsce, które może nam wyhamować te wzrosty i stąd może się rozpocząć korekta. Jeżeli nie tu, no to kolejna to jest 38, 38,20. To są te obszary, które na pewno warto będzie znać. Pan Andrzej dorzuca mi Nowozelandczyka do USD, proszę bardzo. Mamy tak, wczoraj był ten retest 67,70, tak, czyli po wyjściu górą tej niebieskiej strefy, to rozpoczęło nam te wzrosty. No i teraz pytanie, 382,50 to jest zakres, który mnie interesuje w pierwszym rzucie. Jesteśmy dość blisko 382. To, co chyba bardziej Państwa będzie interesowało i mnie też, dokąd sięgnie korekta, no bo myślę, że ona wcześniej czy później się pojawi. No na pewno w pierwszej kolejności ja muszę brać pod uwagę zieloną strefę 68,30. Ale nie ukrywam, że no, aż się prosi też, żeby przypomnieć o tej niebieskiej. Tutaj oczywiście fale by na siebie nałożyły, więc w zależności od tego, dokąd sięgną te spadki, to będzie można stwierdzić, jak gwałtowne będą wzrosty. No bo cofnięcie do zielonej strefy to będzie układ, który od czasu do czasu przypominam, czyli po wyłamaniu szczytu, jeżeli korekta kończy się na tym poprzednim szczytu, czyli opór zamienia się we wsparcie, jest to zasadą dobrą zasadą do wypchnięcia w szybkim tempie do góry, czyli impuls wzrostowy powinien być szybki i gwałtowny, ten, który tu w tej chwili od zielonej strefy zaznaczam. Jeżeli notowania spadną niżej, no to te wzrosty po pierwsze pojawią się później, a po drugie one nie muszą być aż tak gwałtowne, ale też dynamika stosowna powinna się tutaj pojawić, więc uczulam na to 6,830 w tej chwili, bo powrót w te okolice wydaje się być racjonalny, tak bym to powiedział. Tak? Tam oczywiście jakieś naruszenia mogą być, więc tak czy tak te białe świece z ostatnich dwóch dni i dnia dzisiejszego mogą być korygowane. Wskaźnikowo tu jeszcze nie mamy wsparcia z RSI, więc ta korekta rzeczywiście może być krótka, tak żeby nie wpłynęła też na wartość tego oscylatora.
USD Yen, bo mam wrażenie, że tutaj też się coś zmienia, bo patrząc tak strukturalnie, no to tutaj nie jest prosto, bo wszystkie te strefy takie kluczowe są mocno oddalone, czyli mamy 112,60. Spadki nie są na tyle duże, jeżeli porównamy je na wykresie dziennym z poprzednimi korektami. Jeżeli weźmiemy wartości takie bardziej liczbowe, bez względu na to 200 punktów, to już jest sporo. Ja szacuję, że ruszenie się przez parę walutową o jedną figurę, bo mam na myśli majorsy, to już jest coś, co może znacząco wpłynąć na zmianę nastawienia w średnim okresie. Stąd też na pewno będę przywoływał to tąpnięcie, do którego zresztą się już odwoływałem, 115,20. Bo jeżeli notowania, pomimo że te spadki wyglądają bardziej jak korekta, ale jeżeli <clears throat> wzrosty zatrzymają się na 115,20, no to ja nie zdziwię się, jeżeli wcześniej czy później, pewnie trochę później będzie testowany ostatni dołek, czyli 112,70. No ale to musimy tutaj cierpliwie poczekać, bo po pierwsze nie wiadomo, kiedy zakończy się seria czarnych świec, czy to już zaraz, czy to jutro, ale możemy za to wskazać potencjalny koniec korekty albo miejsce, które są na tyle istotne, żeby móc to analizować. Przy czym tutaj powtórzę, uczulam. Seria wyższych szczytów, wyższych dołków, czyli to, co robię tą analizę na rozbudowanie korekty obarczone, to jest bardzo dużą dozą błędu, niepewności, ale też troszeczkę bazuje na tym ruchu wzrostowym z wyższej skali, tak, bo ten opór wynikający z poziomu w okolicach 115, no pasuje mi do tygodniówki, także to jest też przestrzeń, którą warto gdzieś tam wspomnieć jako taki obszar kluczowy, stąd też może się okazać, że to szybkie tąpnięcie, zejście od 116 do bieżącej wartości, patrząc w skalach tygodniowych, to jest takie właśnie wyjście, sprawdzenie, naruszenie i może się okazać, że ten tygodniowy opór się utrzyma, a jest to sygnalizowane właśnie tą czarną świecą pewnie z tego tygodnia. Ale no, tydzień jeszcze się nie zakończył. No dobra, z mojej strony tyle. A też dla ciekawości proponuję zajrzeć sobie na pary złotowe, bo z tego co patrzyłem, no tutaj są też ciekawe ruchy. Ciekawe pod tym względem, że o ile USD PLN tak, podąża zgodnie, czyli dolar traci na wartości, PLN się umacnia, to też podobna sytuacja jest i tutaj, czyli też mamy wyprzedaż euro, pomimo że euro w stosunku do dolara zyskało, tak, czyli nie ma takiej bezpośredniej zero-jedynkowej korelacji, przynajmniej na razie. No zobaczymy, może się okazać, że 4,52 na euro PLN jest na tyle silnym i stabilnym wsparciem, że dzisiaj albo jutro zacznie stąd wypychać białe świece gdzieś tam na wyższe wartości. No tak też może być. Czy ta korelacja wtedy by była, ale z opóźnieniem czasowym, tak, no bo to już było wczoraj, a tutaj jeszcze dzisiaj się nic nie ruszyło. No dobra, z mojej strony tyle. Zapraszam oczywiście za niecałe 2 godziny na surowca, a potem o 15 mamy indeksy.